Czy spodziewał się pan takiej popularności?
No, no naprawdę muszę powiedzieć, że się nie spodziewałem. Nawet wynik do kadencji tej, która trwa, czyli dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące czternasty, wynik, jaki osiągnąłem, to był wspaniały, najlepszy z dotychczasowych wyników i nie wiem, czy to tak jak z winem, im starsze, tym lepsze, ale cieszę się niezmiernie, że tak mnie doceniają mieszkańcy i że teraz też prowadzę w plebiscycie. Oczywiście, że te wyniki się mogą zmienić i tu właściwie nie chciałbym nic zapeszać, bo, bo faktycznie to jest początek i, i nawet nie wiem, kiedy to się zakończy, ale to nieważne. No i absolutnie nie czuję się tu żadnym wygranym. No, prowadzić każdy może, to się w każdej chwili może zmienić. Yy, największym moim sukcesem, ja wiem, to jest to, że przez tyle lat jestem doceniany przez wyborców. No i zawsze jakoś staram się być w tej, tej samej koalicji, w tej samej obywatelskim porozumieniu samorządowym i w związku z tym dlatego mnie po prostu wybierają na przewodniczącego. Nie wiem, czy, czy jestem najlepszy, ale pewnie już się do mnie przyzwyczaili i radni, i burmistrz, i w związku z tym no, jestem od początku pierwszej kadencji, czyli od dziewięćdziesiątego drugiego roku do dzisiaj przewodniczącym Rady.
Gdyby to pan miał wziąć w tej chwili komórkę i wysłać swój głos na któregoś z obecnych radnych, na kogo padłby?
No jest, jest wielu takich radnych, no, są radni, co dużo mówią, są radni sumienni. No, jednym z takich sumiennych radnych, może nie jednym, jednym, a jedną, jest pani Helena Radka-Fejtka. Ona już jest też czwartą kadencję w Radzie, no i naprawdę stara się na bieżąco pracować. Ona naprawdę dużo pracuje, bo to jest człowiek, który nie obsługuje komputera, który nie ma komputera, wszystko pisze ręcznie, wszystko robi ręcznie, a poświęca temu dużo czasu. No trzeba powiedzieć, że ma czas, ale naprawdę jest sumienna w wykonywaniu swoich zadań jako radnej. Także na pewno oddałbym głos na nią.